Cześć oglądający, z tej strony Mushroomsie. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś losujemy, co tam dziś będziemy rysować. Pierwsze, co losujemy, to trzy kolory. Pierwszy kolor, który nam się wylosował, to taki ciemny szary. No powiem, słabo, słabo. Czas na drugi kolor. Co to będzie? I będzie taki dziwny brązowo, coś tam, dziwny kolor. Słabo, słabo, naprawdę słabo. Jak teraz będzie jakiś czarny czy szary, no to przynajmniej będzie do siebie pasować. Ale nie, mamy fioletowy, wściekły fioletowy, jak ja to mówię. Dobra, no to mamy trzy kolory. Czas teraz na inspirację, czyli tam na przykład losowe kropki, i tam łączymy kropki, czy linie losowe, a może inspiracja z Pinteresta. No nam się wylosowały losowe linie. No dobra, dobra, może być, może być, nie narzekam. Czas wylosować czas. Może być krótki, może być długi. Ja bym osobiście nie chciała długiego, ale też nie chciałabym za krótkiego. I chyba idziemy w złą stronę, czyli 20 minut. No, to chyba nie jest za dużo. Więc no cóż, ale teraz idealny czas na reklamę. Więc już niedługo zdobędziemy 100 subskrypcji. Jej! Ale nie uda się to bez Waszej pomocy. Więc zostawcie subika, a ja będę Wam bardzo wdzięczna. Z góry dziękuję. Możecie pisać propozycje na specjał w komentarzach. I wracając, z zamkniętymi oczami narysowałam losowe linie. Ale potrzebowałam chwili, żeby pomyśleć, co mogę narysować. Więc czas ustawić timer na 20 minut. Według mnie to strasznie mało. No więc stwierdziłam, że muszę się pośpieszyć, więc narysuję lisa, no bo to pierwsze, co mi przyszło do głowy. Narysowałam uszy, no i zaczęło mi to przypominać głowę lamy z Simsów, więc stwierdziłam, narysuję lamę z Simsów, ale nie wiedziałam, jak ona wygląda, więc niech będzie to pies, no i skrzydełka u wróżki. W moich zasadach można zmieniać odcienie na jaśniejsze, ciemniejsze, po prostu żeby to był ten kolor, a nie jakiś inny. No i uszy pokolorowałam, no i dodałam troszkę światła. Strasznie się śpieszyłam, bo bałam się, że nie zdążę, więc robiłam to tak trochę byle jak. Sam rysunek nie jest jakiś super wybitny, no bo myślałam, że 20 minut dla mnie to jest naprawdę mało. Więc wykolorowałam pieska, no i dodałam troszkę światło cienia, ale to takie małe, kreskówkowe, trochę światła i te sprawy.
I pojawił się oczywiście podpis. A to jest efekt finalny. I możecie uwierzyć lub nie, ale bardzo szybko zrobiłam ten rysunek, bo zostało mi 12 minut, więc po co ja się tak śpieszyłam? Więc to koniec tego filmu. Mam nadzieję, że się podobał i byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili lajka. Papatki!